Cześć wszystkim. Taki luźniejszy filmik dzisiaj weekendowy. Mam nadzieję, że wszyscy macie mnóstwo czasu i świetnie się bawicie w Lost Ark. W Lost Ark, tak jak w większości grach M M O, macie dostęp do nagród dziennych za logowanie się, pod tym przyciskiem tutaj. Nagrody, które otrzymacie za dzienne logowania, są dość przydatne. Każda z tych nagród w jakiś sposób wam się przyda na pewno. Otrzymacie mnóstwo bojowych itemów, itemów do upgrade'owania, kosmetyków i tak dalej. Ale najlepszą nagrodą w tym wszystkim moim zdaniem jest mount za dwadzieścia dni logowania się. Jeżeli ktoś, tak jak ja oczywiście, lubi kolekcjonować mounty i inne kosmetyki, tak? Tym razem za dwudziesty login otrzymamy mounta Tropical Chamkrui. Będzie tutaj, będzie to mount przypominający waszego Dawn Chamkrui, którego otrzymaliście w grze. A przypominam o bardzo ważnej rzeczy, tak? Po to tak naprawdę robię ten film. Za każdym razem, kiedy otrzymujecie skrzynię, w której jest taki wybór, to możecie wybrać tylko jednego z tych mountów. Więc musicie wybrać mądrze, żeby później nie żałować. E, oczywiście zrobiłem mały research szybki i pokażę wam, jakie będą dostępne kolory. Pierwszy będzie Mango Chamkrui, ten żółty tutaj. E, podejrzewam, że będzie najmniej wybieranych żółtych chamkrui, ponieważ ten podstawowy, którego dostaliśmy w grze, jest bardzo podobny do tego żółtego. Ten nazywa się Berry Chamkrui, czerwony. Wydaje mi się, że jest jeden z tych lepszych właśnie. Nie wiem, czy go nie wybrać. Ten nazywa się Kiwi Chamkrui. Ten różowy to Peach Chamkrui. A ostatni nazywa się Soda Chamkrui. Nie wiem dlaczego, ale tak go nazwali. Więc jeszcze raz sobie zobaczcie. Wybierzcie mądrze, który wam się podoba bardziej. Ja się zastanawiam właśnie nad tym czerwonym, ewentualnie, ewentualnie chyba nad tym różowym. Ten też jest niezły, nie wiem, sam nie wiem, sam jeszcze nie wybrałem, słuchajcie. No dobra, tak jak powiedziałem, to jest taki krótki, luźny filmik, e, z informacją na temat tego mounta. Mam nadzieję, że się świetnie bawicie i yo!